Bezpieczeństwa naszych obywateli. Nie wiem, czy na co dzień tego doświadczacie, ale chcę wam powiedzieć, że i mówię o tym z pełnym przekonaniem i z pełną świadomością, że jesteście dzisiaj dla wszystkich bez wyjątku, niezależnie od tego, skąd kto pochodzi, jakie ma poglądy, jesteście bohaterami, bo a ci wszyscy, którzy wiedzą, jak wygląda wasza codzienna służba, wasza codzienna misja, wiedzą też, że ile, ile waszej pracy, ile poświęcenia, ile pasji złożyło się na to, że wczoraj, mimo tego agresywnego ataku na nasze niebo, że Polska była bezpieczna. I to Hmm. I wasze coraz lepsze, coraz wyższe kwalifikacje. Związane to jest też ze zmianą sprzętu, którym się posługujecie. Rozmawialiśmy o tej przeszłości, o tym, jak bardzo się to wszystko zmienia, ale jak to wymaga też podnoszenia nieustannie waszych kwalifikacji. Pamiętam, no prawie wszystko się zmieniło od czasu, kiedy wizytowałem was w dwa tysiące czternastym roku. Słuchajcie, jedenaście lat temu. Tylko się wróg nie zmienił. Znaczy jedenaście lat temu byłem tu w Łasku między innymi dlatego, że rozpoczęła się wtedy pierwsza, pierwsza agresja Rosji na Ukrainę. To był Krym. Dzisiaj wasze zadania, zagrożenia związane z agresywną polityką wschodniego sąsiada, to wszystko się zmieniło. Natomiast nie zmieniła się ta gigantyczna odpowiedzialność, jaka, jaką bierzecie na siebie. Rozmawialiśmy o tym, znam codzienne też bolączki waszej służby. Wiem, jak wymagające jest to, co robicie na co dzień, też ile poświęcenia kosztuje, jeśli chodzi o wasze życie rodzinne. Ale od wczoraj już nikt nie może mieć wątpliwości, że bez was Polska byłaby bezbronna. I dlatego bardzo nisko się kłaniam w imieniu wszystkich Polek i Polaków, szczególnie tym, którzy, którzy wczoraj byli w tej akcji, ale także tym wszystkim, którzy będą też w przyszłości niezbędni, aby Polacy mogli się czuć w swoich domach bezpiecznie. Chociaż tego poczucia bezpieczeństwa nikt nam nie da za darmo i wiadomo, że w jakich czasach żyjemy. Chcę wam też przekazać słowa takich najszczerszych gratulacji od premierów, prezydentów europejskich, z którymi wczoraj rozmawiałem i oni wszyscy mają świadomość, że wasze działania i, wa- i waszych kolegów, w tym przypadku z Holandii, ale generalnie współpraca sojusznicza, to wszystko ma znaczenie nie tylko dla Polski i wczorajszej nocy miało to znaczenie nie tylko dla bezpieczeństwa naszych domostw, naszych obywatelek, obywateli, ale że robicie to też dla wszystkich pozostałych sojuszników. I chcę powiedzieć, że naprawdę to wszyscy doceniają. I prosili mnie i prezydenci, premierzy państw sojuszniczych, żeby przekazać wam wyrazy uznania i podziękowania za, za y, tę misję. Będziemy robili wszystko, żeby zarówno zobowiązania sojusznicze, które dzisiaj są tak ważne z naszego punktu widzenia, żeby były wypełniane przez naszych sojuszników, żebyśmy nigdy jako państwo i wy, jako polscy piloci, nie byli osamotnieni, czy to w czasach pokoju, czy w czasach wojny.
Też zrobimy wszystko, aby ten wielki program modernizacji nie, nie, nie zatrzymał się ani na chwilę. Wiemy, że spodziewamy się, taką mamy nadzieję, że Amerykanie wywiążą się z, z, z terminów. Chcielibyśmy, żeby w maju pierwsza partia F trzydzieści pięć tutaj do, do Was dotarła i, i żebyśmy mogli no, z miesiąca na miesiąc i z roku na rok z coraz większą pewnością siebie mówić o, o naszym air power i że rzeczywiście Polska jest od, od strony nieba bezpieczna. Jestem przekonany, że w jakimś sensie ta lekcja z wczorajszej nocy powinna być bardzo mocnym argumentem dla was, na waszą rzecz, ale też dla Polski w naszych rozmowach ze wszystkimi sojusznikami. I ja będę robił wszystko, będę stawał na głowie, żeby, żeby to, czego potrzebujemy dziś, jutro, pojutrze, nie w perspektywie ośmiu do dziesięciu lat, żeby to do Polski trafiło i żebyście także wy dysponowali coraz, coraz nowocześniejszym sprzętem, coraz bardziej niezawodnym. I tutaj wobec was się zobowiązuję, że na pewno tego, tego dopilnuję. Jest coś takiego jak reputacja. Nikt wam nie będzie w stanie zapłacić tyle, ile wasza misja jest warta, bo bezcenne jest bezpieczeństwo państwa, bezcenne jest bezpieczeństwo obywateli. Ale chcę wam powiedzieć, i to mówię z, naprawdę z pełnym przekonaniem, że dzisiaj polski pilot to są bardzo dumne słowa i, i yy, wy macie wszystkie powody, żeby nosić głowę wysoko do góry i, i wierzcie mi, że w Polsce wszyscy też mają to poczucie dumy i wielkiej satysfakcji, że nasze niebo jest chronione przez takich ludzi jak wy. To jest powód do satysfakcji, ale nie o satysfakcję tylko chodzi, ale też o to elementarne poczucie bezpieczeństwa. Chciałem i dlatego dzisiaj jestem, nie będę wam oczywiście przeszkadzał w waszej, waszej misji, ale chciałem, żeby cała Polska zobaczyła, komu zawdzięcza to, że ta noc nie zakończyła się w sposób tragiczny, że obyło się bez ofiar i że i w przeszłości, i w, i w przyszłości, nawet jeśli zagraża nam agresywna polityka Rosji, a przecież to się nie skończy, to się nie zmieni w najbliższym czasie, że dzięki wam to poczucie bezpieczeństwa to nie jest abstrakcja, tylko coś bardzo serio. Jeszcze raz dziękuję i życzę powodzenia. Życzę tych bezpiecznych pleców, żebyście nie musieli się za często za siebie oglądać.
Będziemy każdego dnia myśleć o was i o tym, że wasza skuteczność i wasze bezpieczeństwo to jest nasze bezpieczeństwo. Wszystkiego dobrego. Jeszcze raz dziękuję.
Gotowanie jest straszne.
Stanie się tu słowo pat. Tu marszałka z hukiem wyjedzie zamrażarka. Okej, dobrze, to już teraz będę pamiętał, ale moje myśli biegną nieodmiennie w stronę pana Piotra Kalety, mam nadzieję. Rozumiem, uczucie nieodwzajemnione boli, jak powiedział mi kiedyś wasz przedstawiciel poseł Marek Suski. Bardzo proszę. Panie, do Jaruzelskiego już mnie pan porównał, czekam, jak mnie pan znów porówna do Hitlera. Mógłby pan? Dziękuję bardzo. Proszę mi mówić, panie generale albo panie Wojciechu. Proszę zająć miejsce. Proszę zająć miejsce. Proszę opuścić mównicę. Panie pośle Suski, proszę zająć miejsce na sali. Słyszałem to, mówi pan to już czwarty raz. Dziękuję panu bardzo. Bardzo chętnie wysłucham pana i raz dziesiąty. Przyjąłem pana oświadczenie do wiadomości. Jestem dyktatorem.
Posiedzenia Sejmu. Zgodnie z regulaminem Sejmu proszę opuścić salę posiedzeń. Informuję też pana, że zostanie przeciwko panu skierowany wniosek do prokuratury za zakłócenie obrzędu religijnego na terenie Kancelarii Sejmu. Zadał mi pan pytanie. Odpowiedziałem bardzo jasno, natomiast jest to część przewidziana na wnioski formalne. Rozumiem, że wniosku takiego pan w sensie formalnym nie zgłosił. Zmiana sposobu prowadzenia obrad musiałaby oznaczać zmianę marszałka Sejmu. Ja nie umiem obrad prowadzić w inny sposób. Widzę, że reagują państwo z entuzjazmem. Zachęcam do działania.
Pytam, kto będzie siedział? Kto będzie siedział?
Dowiemy się w swoim czasie. Na razie proszę, żeby to pan usiadł. Będziemy budowali stadiony, tam będzie dla was dużo miejsca. Teraz jesteśmy w Sejmie, dobrze? Rozumiem ekscytację, każdy kocha i ceni pana posła Nitrasa, ale to później, dobrze? Dziękuję bardzo. Trochę spokojniej. Panie pośle Ozdoba, ja widzę, że pan się męczy. Ale może by pan nas nie męczył. Dziękuję. Nie Jay-Z, panie pośle Kaleta, tylko Gen Z, czyli... Tak, to są jednak dwa różne zjawiska. Panie pośle Matecki, rozumiem, że występuje pan na sali w charakterze billboardu. Łączy nas wiele, obaj jesteśmy na określony czas na swoich funkcjach i znamy nazwiska swoich następców. No, stąd porozumienie moje z panem premierem jest, można powiedzieć, pełne.